Baldur's Gate 3 podbiło moje serce i wyrwało z mojego życia ogromną ilość czasu, ale czy był to czas stracony? Otóż nie, a wręcz przeciwnie, była i jest to nadal jedna z lepszych growych przygód, w jakich mogłem wziąć udział. Nie tylko ja zacząłem swoją przygodę z tym światem na poważnie właśnie za sprawą trójki. Dla nas, świeżaków, historia tego świata jest czymś zupełnie nowym, a z racji, iż sama gra jest przeogromna i świat w niej również i co chwilę bombarduje nas nowymi dialogami, postaciami, zadaniami czy innymi aktywnościami, które odciągają nas od poznawania świata, to postanowiłem, że dobrze byłoby stworzyć materiał o samej historii tytułowych Wrót Baldura oraz taki, który wprowadzałby do tego niezwykle ciekawego świata. Gra miała swoją premierę już jakiś czas temu, ale lepiej późno niż wcale, prawda? Moi drodzy, zabieram was dziś do Wrót Baldura. Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie. Dobrze byłoby na początek dowiedzieć się, gdzie w ogóle się znajdujemy, jaki to świat i jak to wszystko mniej więcej układa się na mapach. Wrota Baldura to największa metropolia na Wybrzeżu Mieczy. Jest to, można powiedzieć, miasto-państwo, niezwykle rozwinięte i wpływowe i możliwe, że najbardziej wpływowe, jeżeli chodzi o zachodnią część Faerûn. A czym jest Faerûn? Otóż jest to główny, można powiedzieć najważniejszy kontynent znajdujący się na planecie Toril. Dla perspektywy to jest mapa Wrót Baldura, o których dziś będziemy mówić. Tak wygląda Faerûn, a to jest mapa Toril. Robi wrażenie, prawda? Biorąc pod uwagę to, jak ogromną masą historii upakowane są Wrota Baldura i okolice, pomyślcie, o ile więcej znajdziecie jej wreszcie tego świata. To może przyprawić wręcz o zawroty głowy. Wracając do Faerûn. Kontynent jest nie tylko pokaźnych rozmiarów, ale również jest bardzo zróżnicowany. Znajdziemy tu zarówno złociste plaże, gęste bory, trawiaste stepy czy pokryte lodowcami tereny północy. Naturalną granicą kontynentu po jego zachodniej stronie jest jego zewnętrzna linia brzegowa. Natomiast od strony wschodniej są to ogromne połacie stepowych terenów, które to oddzielają tereny tego kontynentu od innego, zwanego Kara-Tur. Faerûn posiada też swoje wewnętrzne morze, zwane Morzem Spadających Gwiazd, które jest niezwykle istotne z punktu handlowego, ale i również przetrwania samej krainy. Za sprawą wód tego morza ziemia wewnątrz krainy pozostaje żyzna, co pozwala na uprawę żywności tak niezbędnej do przeżycia. Dzięki morskiej żegludze handlarze mogą o wiele szybciej podróżować wzdłuż kontynentu i tym samym unikać niebezpieczeństw, jakie mogą spotkać ich podczas tradycyjnej wędrówki. Dodatkowo nadmorskie miasta portowe dzięki swojemu położeniu i uczestniczeniu w handlu mogą się na nim wzbogacać i rozwijać. Nazwa Faerûn jest zmodyfikowaną wersją słowa Feri, co oznacza ojczyznę starożytnych elfów i na ten moment jest to ostatnia z ważnych informacji na temat kontynentu. Jeżeli chcielibyście usłyszeć o tym świecie więcej, to dajcie znać w komentarzach, bo jest o czym opowiadać. Zanim jednak przejdziemy dalej, chciałbym Wam tylko podziękować za Waszą aktywność. Ostatnio coraz szybciej zbliżamy się do przebicia magicznej liczby 100 tysięcy subskrypcji. Więc, drogi widzu, jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zachęcam Cię do wciśnięcia tego guziczka. Jeżeli ponadto chciałbyś wesprzeć naszą pracę, czy to za pośrednictwem Patronite'a, czy przytulając taką oto koszuleczkę z naszego sklepu, to wszystkie linki do tego typu rzeczy znajdziesz w opisie. A teraz już wracamy do materiału. Przejdźmy zatem do głównego tematu tego odcinka, do wrót Baldura. Należałoby zacząć oczywiście od początku, czyli od historii powstania tego miasta, aż do czasów, które moglibyśmy określić mianem współczesnych. Pięść Loka. Pod takim mianem znany był płaskowyż, na którym stoją dziś wrota Baldura, w czasach, gdy tereny te nie były jeszcze zasiedlone. Nazwa ta wywodziła się od imienia górskiego giganta, który władał tamtymi terenami. Gdy gigant odszedł z tego świata, a miało to miejsce na jakiś czas przed rokiem zerowym, tutaj wtrącę małą informację co do liczenia czasu w tym uniwersum. Jak na razie jest to dla mnie trochę czarna magia, bo z tego co zrozumiałem, to nie ma tu jakiegoś jednego wspólnego kalendarza, a istnieje ich kilka i w różnych miejscach różnie liczy się czas. Oczywiście ja tak to zrozumiałem i mogę się mylić, tak więc będę starać się jak na razie unikać podawania konkretnych dat, tak żeby nie wprowadzać w błąd. Jeżeli ktoś z Was wie, jak to dokładnie działa, to byłbym wdzięczny za wytłumaczenie. W każdym razie giganta nie było, a we wcześniej wspomnianym miejscu powstała pierwsza rybacka osada nosząca nazwę Lokli. Z czasem wioska zaczęła się coraz bardziej rozrastać i rozbudowywać. W górze rzeki Chionthar, nad którą leżała wioska, znajdował się Szary Port. Miejsce, w którym można było znaleźć piratów, którzy zaszywali się tam ze zrabowanymi łupami. Z biegiem lat zarówno wioska, jak i port utworzyły jedno spójne miejsce, znane bardzo dobrze wśród żeglarzy z całego Wybrzeża Mieczy. Jednym z takich żeglarzy był mężczyzna uchodzący wśród tej grupy za swego rodzaju bohatera. Na imię miał Balduran.
Swego czasu udał się w podróż do odległego kontynentu zwanego Anchorom. Dzięki tej podróży udało mu się zgromadzić pokaźne ilości skarbów. Nie chcąc, aby te wpadły w niepowołane ręce, po powrocie do swego domu mieszczącego się w Szarym Porcie nakazał zbudowanie wokół swego domu ochronnego muru. Wkrótce po tym, jak mur wzniesiono, Balduran udał się na kolejną wyprawę, z której nigdy już nie powrócił. Mur jednak pozostał, a lata później okoliczni mieszkańcy postanowili zrobić z niego użytek. Teraz pełnił funkcję ochronną dla ich dobytku. Lata mijały, miasto rozbudowywało się, tak samo liczne konstrukcje, w tym też mur. W końcu otoczona obronnymi konstrukcjami część miasta została przemianowana na Stare Miasto. Mijały kolejne lata, coraz więcej ludzi ściągało do miasta, zarówno drogą lądową, jak i morską. Każdy liczył, iż odmieni swój los w zdobywającej coraz to większe wpływy metropolii, znanej jako Wrota Baldura. Oddzielenie części miasta murem spowodowało nie tylko podział urbanistyczny, ale też międzyludzki. Panowie zza muru postanowili wykorzystać swoją pozycję i od teraz pobierali opłatę od każdego wozu wyjeżdżającego z portu, co oczywiście nie było w smak ani samym handlarzom, ani marynarzom, którzy wkrótce dali upust swej frustracji. Kupcy, przemytnicy, a nawet piraci szturmem wdarli się do Starego Miasta przez bramę Baldura, gdzie doszło do oblężenia głównej twierdzy. Aby załagodzić sytuację, doszło do rokowań, w wyniku których zawarto rozejm, a najstarsi kapitanowie z portu otrzymali tytuły diuków, czyli książąt. To wszystko pomogło załagodzić sytuację pomiędzy zwaśnionymi stronami miasta i zapobiec eskalacji konfliktu. W kolejnych latach miasto w dalszym ciągu się rozwijało. Handel był głównym motorem napędowym Wrót Baldura. Stare Miasto i Hipside, jeszcze nie tak dawno dwie zwaśnione strony, teraz w zgodzie współpracowały na dobro metropolii oraz przemianowały się kolejno na Górne i Dolne Miasto. Rozbudowano także mur, który teraz okalał jeszcze większy teren. Między innymi było to właśnie Dolne Miasto. Fortyfikacja ciągnęła się teraz na południe, aż do północnych brzegów rzeki Chionthar. Jeżeli chodzi o uczestniczenie miasta w globalnej polityce, to w znacznej większości wrota Baldura zachowywały neutralność. Raz tylko przymierze wezwało miasto, aby pomogło odeprzeć inwazję Legionu Orków. Rajcy odpowiedzieli wówczas, wysyłając pewną ilość sił, na czele których stał najwyższy generał wojskowy Eldrid. W XIV wieku członkowie Płomiennej Pięści, organizacji utrzymującej porządek w mieście, rozpoczęli swoje działania na rzecz utrzymania bezpieczeństwa we wrotach Baldura. Pomiot Bala, Sarevok Anchev, zorganizował spisek, który został udaremniony przez wielkiego księcia Abdela Adriana. Następnie miasto doświadczyło problemu z uchodźcami, którzy napłynęli doń w wyniku krucjaty Lśniącej Damy. Płomienna Pięść połączyła siły z innymi armiami, tworząc koalicję. W roku 1374 Gildia Ksantama przeniosła się do Wrót Baldura, gdzie trzej poszukiwacze przygód Van, Kromlech i Adrianna pokrzyżowali ich plany. Razem z harfiarzami odkryli spisek obejmujący Eldrita Zdrajcę i jego sojusznika, wampira Mordoka Selanmer. Mordok próbował zniszczyć miasto, ale w 1376 został pokonany, a miasto ocalone. W kolejnej dekadzie Faerûn doświadczyło plagi czarów, kataklizmu, który zmienił cywilizację i krainę. Wrota Baldura znów stały się schronieniem dla uchodźców. Miasto potroiło wówczas swoją populację. W XIV wieku wielki książę Valarken, generał Ikhal i banda Czerwonego Księżyca próbowali przejąć kontrolę nad miastem, lecz bezskutecznie. Nieudany atak spowodował reformę rządu, a nowo utworzony parlament wybrał Abdela Adriana na nowego wielkiego księcia. Niestety ciągle rosnąca ekspansja zaczęła narażać miasto na wewnętrzne konflikty. Wrota Baldura stały się bowiem najważniejszym z miast, co przyciągało zazdrosne spojrzenia innych władców. W roku 1482 wielki książę Abdel Adrian został zaatakowany przez Wiekanga, jedynego pozostałego potomka Bala. Obydwaj zginęli w wyniku starcia. Rada Czterech oskarżyła gildię, organizację przestępczą, o śmierć wielkiego księcia. Wywołało to kryzys w mieście. Wzrost przestępczości skłonił Płomienną Pięść do działania, w wyniku którego poczęli eliminować podejrzane placówki. Miasto pogrążyło się w chaosie, wybuchły zamieszki, a wprowadzenie drastycznych praw spowodowało protesty i nieposłuszeństwo mieszkańców. Konflikt między mieszkańcami a Płomienną Pięścią doprowadził do zamieszek i wprowadzenia stanu wojennego. Ostatecznie poszukiwacze przygód z Wrót Baldura pokonali wybrańca Bala, przywracając porządek w mieście. Wrota Baldura sąsiadują z innym wielkim miastem państwem, które leży na północy. Miasto to nazywa się Waterdeep. Przechodzi przez nie także często uczęszczana droga zwana Coastway. Teren dookoła jest dość ubogi. Według opisów minstreli z XIV wieku miasto było półksiężycem otaczającym wielki port, chociaż w miarę upływu czasu wyrosło znacznie poza tę formę. Podczas gdy teren górnego miasta był płaski i równy, dolne miasto zostało zbudowane na stromych urwiskach z widokiem na szary port. Pogoda nie należy tam do najprzyjemniejszych. Częste ulewy czy też opady deszczu ze śniegiem potrafiły utrudniać mieszkańcom życie, zwłaszcza gdy na samym terenie Wrót Baldura wznosiła się gęsta mgła. Na szczęście zdolni mieszkańcy miasta stworzyli sprawnie działający system odprowadzający nadmiar wody opadowej do podziemnych zbiorników. Choć walka z pogodą i jej skutkami trwa tu od lat, to nie nad wszystkim można zapanować I tak na przykład piwnice budynków w mieście często są zawilgocone, co sprzyja rozwojowi pleśni i nieprzyjemnego zapachu. Ulice pokryte wilgocią stanowiły też niebezpieczeństwo dla mieszkańców czy koni. Radzono sobie z tym za pomocą słomy czy piasku wysypywanego na bruk. Górne miasto Wrót Baldura emanuje bogactwem i pięknem. Jest to dom dla miejskiej klasy wyższej. Szerokie, dobrze oświetlone ulice i atrakcyjne budynki ozdobione wiszącymi roślinami to właśnie charakterystyczne elementy tej części miasta. Jest tam nie tylko pięknie, ale i niezwykle bezpiecznie. W dużej mierze jest to zasługa regularnych patroli zapewnianych przez Straż Miejską. Górne miasto podzielone jest na 4 dzielnice. Ulicę Cytadeli, Manorborn, dzielnicę Świątyń i dzielnicę Szeroką. Dolne miasto było znacznie większe od poprzedniej części i układało się w kształt półksiężyca, całkowicie zamkniętego w murach. Ulice były tam ciasne i zatłoczone, a przy nich stały wysokie i smukłe budynki. Mniejsze uliczki pomiędzy nimi były jeszcze bardziej zatłoczone za sprawą mieszkańców i handlarzy, którzy wystawiali na nich chociażby swoje towary. Tę część miasta charakteryzują rzemieślnicy, handlarze i osoby wszelkiego fachu. Ogólnie rzecz biorąc, można powiedzieć, iż głównym zajęciem mieszkańców Dolnego Miasta jest przede wszystkim praca. Ono samo dzieli się z kolei na 6 dzielnic: Sea Tower, Bloomridge, Steps, Hipside, Eastway i Brampton. Miasto jest ogromne nie tylko na powierzchni. Pod jego ulicami znajdowała się rozległa podziemna sala, wilgotne piwnice, kręte korytarze i ciasne tunele składały się na rozległą sieć, która rozciągała się pod niemal każdym zakątkiem regionu Górnego Miasta. Wejścia do tego tajemniczego miejsca były liczne, ale dobrze chronione, zarówno przez przedsiębiorstwa prywatne, handlowe, jak i przez przestępców. Jeszcze głębiej pod ziemią znajdował się szereg tuneli i jaskiń. W jednej z nich znajdowały się ruiny starej osady, której nadano miano Podmiasto. Do XIV wieku wśród zrujnowanych fundamentów i ulic pełnych nieumarłych pozostała tylko jedna budowla. Była to stara świątynia Bala, którą kiedyś odzyskał pomiot Bala, Sarevok. Tunele biegły tam jeszcze głębiej, pod powierzchnię Torilu, sięgając aż do podmroku. Jedna z tych naturalnych formacji otwierała się na jaskinię czarodziejów, przestrzeń, w której znajdowała się wieża czarodzieja, który zaginął w połowie XV wieku. Zewnętrzna część miasta jest dość rozległa, ale nie tak wspaniała jak górne miasto, czy dobrze zorganizowana jak dolne. Można powiedzieć, że były to swego rodzaju slumsy. Wzdłuż błotnistych ulic zewnętrznego miasta, jak grzyby po deszczu, wyrastały prowizoryczne domy, obozy i inne tego typu budynki. Co zatem było atrakcyjnego w tym miejscu?
Ano to, że władza z wewnątrz miasta nie bardzo sięgała poza jego mury i tak na przykład handlarze mogli liczyć na to, iż nikt nie opodatkuje ich towaru. Oczywiście znajdując się poza zasięgiem bezpiecznych murów i straży, mogli równie dobrze spotkać się z tym, że ktoś siłą zagarnie ich dobytek. Tutaj dzielnic było już 9. Blackgate, położona na północ od bramy Czarnego Smoka, Stony Eyes, Northchapel, Little Calimshan, Whitekeep, Southwood, Twin Songs, Tumbledown na południu i Rivington. Nad rzeką Chionthar rozciągał się wielki podwójny most łączący dwa przeciwne brzegi miasta. Zbudowano na nim niezliczoną ilość różnych budynków, od wyszukanych kilkupiętrowych sklepów po małe sklepiki, a nawet niepewnie zbudowane chaty, które zwisały z boku kamiennego mostu. Most stał na masywnych kamiennych łukach, które zapewniały dużo miejsca i nie zakłócały ruchu morskiego. Historycznie rzecz biorąc, wrota Baldura były naturalnie dobrze bronione dzięki położeniu w naturalnej zatoczce oraz dzięki swemu ogromnemu murowi. Jednak bezpieczeństwo miasta często przypisywano neutralności politycznej i temu, jakie decyzje podejmowali przywódcy miasta. Ci bowiem nie chcieli angażować się w konflikty polityczne w regionie. Obrona miasta była podzielona między straż odpowiedzialną za górne miasto, a płomienną pięść zajmującą się resztą miasta. Mimo silnego kontyngentu armii w murach, płonąca pięść często działała także jako stała armia i brała udział w konfliktach zewnętrznych, zawsze lojalna wobec miasta. W ciągu ponad 100 lat stali się integralną częścią życia miasta, pełniąc rolę zarówno policji, jak i obrony przed zagrożeniami z zagranicy. W skład floty Wielkich Książąt wchodziło 6 statków z liczną załogą. Mieszkańcy wrót byli dumni z inkluzywności miasta, gdzie każdy mógł znaleźć miejsce niezależnie od rasy, wyznania czy swojej osobistej historii. Pomimo gęstej populacji miasto było czyste i bezpieczne, a jego obywatele nie tolerowali nieodpowiedniego zachowania. We wrotach Baldura, w przeciwieństwie do innych miast, organizowano niewiele festiwali. Oprócz obchodów High Harvestide mieszkańcy świętowali pęknięcie. Był to moment w roku, w którym lód utrudniający pracę w porcie znikał. Dzień powrotu upamiętniał powrót Baldurana po wyprawie przez morze. Mieszkańcy czasem gromadzili się wspólnie na brukowanych ulicach miasta. Podczas takich spotkań jedli, pili czy dzielili się ciekawymi historiami. Religijna różnorodność była widoczna w świątyniach. Były w mieście nawet takie poświęcone złym bogom, oczywiście za przyzwoleniem płomiennej pięści. Herb miasta przedstawia statek na spokojnych wodach, symbolizując zarówno handel, jak i samego Baldurana. Morze oznaczało pokojową neutralność, a niebo obiecującą przyszłość. Wrota mają dość rygorystyczny kodeks prawny, faworyzujący elity i instytucje. Przestrzeganie prawa było kluczowe, a złamanie go groziło surowymi karami, takimi jak biczowanie czy amputacja palca.
Myślę, że taki wstęp okraszony cudownymi widokami z trzeciej odsłony cyklu w dość przyjemny i prosty sposób wyjaśnia samą historię miasta oraz jego dość skomplikowaną, ciekawą naturę. Oczywiście jest to nowe uniwersum również dla mnie i ilość znajdujących się informacji bywa przytłaczająca. Małe przeprosiny dla Was również za nieco niewyraźną wymowę w tym materiale, ale mam strasznie zawalone zatoki i ciężko mi się mówi. Cóż, na dziś to wszystko. Dajcie znać, co sądzicie na temat tego filmu. Zachęcam do subskrybowania kanału i do usłyszenia w kolejnych materiałach.